Coś możesz powiedzieć, nie, może coś...
A, to już nagrywasz.
Może, może coś nagram, nie wiem. <laughs>
<laughs> Siema, jest luty i właśnie zachciało nam się biwaku <laughs> rowerowego.
Tak jest.
Uh, moc, energia, endorfina.
Myśl dobrze, mów dobrze, rób dobrze, a będzie dobrze. Moc, energia, endorfina.
Dobra, jedziemy. Jak tam?
Zajebiście!
Dobrze jest?
Tak.
Powiem tak, mimo początkowych problemów natury techniczno... Yy, nie wiem, inhalacyjnych, <laughs> jesteśmy już na dobrej drodze. O, auto jedzie, uwaga. O kurwa, szybko zapierdolę, czekaj, chować się trzeba. Uch. Do samej Ślęży mamy jakieś trzydzieści kilometrów. trzydzieści trzy. piętnaście, nie, dwanaście za nami. Tak, ogólnie jedzie się całkiem spoko. Plusem jest to, że nie ma tego śniegu, o. Ale to wyglądamy tak. Dużo błota. Szybkie ujęcie będzie.
Jest super. <laughs> Ale jest genialnie! <laughs> Nie, no tak naprawdę jest, ale nie wiem, która nawet jest godzina, a ja dzisiaj nic nie jadłam i jest mi tak strasznie głodno. Znaczy tam, tam jakaś tam emocja. <laughs> Nie wiem jaka. Stopy mi zamarzły, ale ogólnie jest super.
Nagrywaj.
Co? Co będziesz robić?
Czyli
Aha, super.
forma na dzisiaj.
<laughs> Nie no, tak serio jest naprawdę fajnie, ale... E...
Piździe w Kieleckim.
W dupie mam twoje piździe jak w Kieleckiem. Chodzi o to, że wspaniały nawigator pomylił trasę i już nadrabialiśmy chyba z piętnaście kilometrów łącznie.
Cztery, cztery, cztery.
Tak, cztery. Cztery, no tu mi jedzie, a tu strzela, no. Także tak.
Ale mi dupa boli.
<laughs> No.
E, także moi drodzy, my dotarliśmy na miejsce, na kanion. Pikuś, totalny pikuś, takie trasy to ja mogę y, ten, na wciągnięcie nosa pokonywać codziennie. W ogóle nie narzekałam, było super, <laughs> ale najważniejsze, że już jesteśmy na miejscu. I, a, to nie to. I y, znaj- znaj- znaleźliśmy sobie miejsce, w którym się będziemy rozbijać, będziemy palić ognisko i mam nadzieję, że pokażę wam mały myk, jak się rozpala ognisko, kiedy jednak wszystko jest mokre, a jest zarąbiście zimno. O kurde, urwałam drzewko. <clears throat> Przede wszystkim, jak już urwałem drzewko, musimy... E, podstawą w takim e, ognisku jest to, żeby gałęzie były suche, czyli jak urywacie, to muszą się one po prostu łamać z drzewa i nie mogą się ciągnąć, tak na przykład jak, nie wiem, jak to. Dobra, mniejsza, nieważne, cięcie. <laughs> Nie wiem, co tu się odwaliło w nocy, ale na pewno k***a nie jest ciepło, nie?
Nic dobrego.
<laughs> Witamy na kempingu! <laughs> Zima. Tyle mam do powiedzenia, bo jestem głupia i, i tyle. Proszę przedstawić się przed milionami słuchaczy.
<laughs> Zamarzły mi usta i bolą. I popykane.
O, to nie mam żadnej tej pomadki.
Ja mam.
Aha.
<laughs> Generalnie polej sram. <laughs> Wczoraj ognisko nie pykło.
<laughs> Cicho! <laughs>
Powiem tak, czy dzisiaj pyknie? Jakbym miał stawiać pieniądze. <laughs>
To byłbym biedny, jakbym powiedział, że tak. <laughs>
Tak. Ale nazbierałem troszeczkę świerkowego, takiego to się fajnie łamie.
O.
Mam tutaj w chuj e, tej brzozy, ale takiej, takiej cieniutkiej, takiej, że się powinno fajnie zapalić.
Psuzy. Pięknie.
Sortuję sobie teraz
Dobrze, rób to.
i mam zamiar rozpalić to ognisko, choćby z butli odpalić. Pierdolnie ta butla, ale żeby się chociaż paliło. <laughs> Namiot podpalę, żeby chociaż się zrobiło to ognisko.
Ty od mojego namiotu, to proszę, wiesz, idę siku.
Co masz do powiedzenia?
Koner zapłonął!
O tak!
Kurwa, gapisz, lepiej zrób mi kanapkę z szynką, pomidorem, żółtym.
Lepiej...
Kate Sparrow. Na zdrówko.
Wszystko spoko z tym ogniskiem, ale ten dym! <laughs> A i chciałam wam powiedzieć, że okazało się, że mam plastikowe skarpetki i ogólnie ziemia jest brudna, więc moje skarpetki też są brudne. Na zdrowie! <laughs> Coś tam. A. A. Jak wódką! <laughs>
To jest woda z tym.
Z kiełbasą.
Nie, to jest herbata z tym. Jak się mówi?
Z zupą.
Nie. Kurwa, to było?
Z prądem?
Prądem.
Kurwa. To żeś zaimponił teraz. <laughs> Mógł być zaraz. Dlatego oni kminią, żeby zrobić to w ten sposób, nie?
O kurwa, jaka ty kozak jesteś.
Co?
Ja pierdolę, ja tak nie robię.
A, kurwa.
Ja wykorzystam rynnę. Pokaż się. Dzień dobry. <laughs> Jak tam? Zimowy kemping minus siedem. <laughs>
Moi drodzy, moc, energia, endorfina.
Dobry. A, mam takie dwie zajebiste rękawiczki, jedna taka, druga taka. No. Ale zimno strasznie.
Oho.
Tak tam napadało. Rowery wyglądają w ten oto sposób. Ogólnie śnieg był potąd.
O. A taki mamy widoczek, proszę bardzo. Jest naprawdę elegancko. Szkoda, że zimno. <laughs> Ale ogólnie spoko. O. Taka herbata niby, niby nic, a tak ratuje mentalnie, że nie macie pojęcia. Proszę bardzo, oddaję tutaj do właścicielki kamerę.
Dzień dobry, ja jestem Kate Sparrow, a to jest flash wydarzeń. Właśnie we Wrocławiu wykoleiły się już dwa tramwaje dzisiejszego dnia. Co za tym idzie, mamy opóźnienie. Znaczy nie za tym idzie, ale jest opóźnienie pociągu o pięćdziesiąt minut. Rozumiecie, to pięćdziesiąt minut. Polsku, Polsku, dziwny kraju. Rowery tutaj są, ja jestem też. Jest dużo czasu, można robić pompeczki, yy, te wszystko i tak dalej, i tak dalej. Nie denerwujemy się, to jest Polsku i w Polsku wiemy, jak jest.
Nagrywasz?
No. I właśnie tak, moi drodzy, spędzamy wolny czasu. Bardzo dobrze. Jak się pan czuje?
Jak wrona robiąca orła.
Uh, uh.
O.
Moi drodzy, nie poddajemy się nawet w ten gorszy dzień.
Nagraj, nagraj, nagraj. Jak ładnie zrobiłem.
Czekaj, no ja tu gadam, a ty mi tak. Moi drodzy, także nie poddajemy się w ten piękny dzień. Jest dobrze, jest cudownie i tak ma być. Wierzcie w naszą polską moc i siłę polskich kolei państwowych. Brawo dla nich!
Teraz zimno mi w dupę.
Uhu.
Ty masz tam zatyczkę?
Nie wiem, ale mamy kostki, to są kostki lodu ogólnie. Wrocławia, a za nami jedzie pociąg nie do Wrocławia! Ahoj, przygodo! <laughs> Pachną! Moi drodzy, pamiętajcie, opóźnieniami pociągów, mimo że to Polska, nie przejmujmy się, to wiadomo, że jest, było i będzie całe życie, ale całe życie przed nami!
A to, że...
Skąd to zwątpienie? Skąd to zwątpienie?
Dodam, że jechanie rowerami to był pomysł Kate. Ja na samym starcie zaproponowałem, że pojedziemy autem. Ale tam jest pomysłodawca jazdy rowerem.
O. Co masz do powiedzenia? Jak się bawiłaś? Ostatnie, ostatnie okrążenie dla nas.
Było super, ale nigdy więcej.
A, jeszcze musisz zaznaczyć, kogo był pomysł.
Chuj.
<laughs> Proszę bardzo, tak wygląda zdobywczyni K dwa zimą. Pierwsza kobieta, <laughs> co wjechała pod śnieżę.
Czy już mi sople z nosa wyrosły?
Ale masz śnieg na policzkach, nie no?
<laughs> Tak? No, wiało mi prosto w buzię.
Twój, twój prawy profil.
Co?
Twój prawy profil.
Tak.
To jest ten gorszy czy lepszy?
Ten jest gorszy.
To masz ten prof-, profil lepszy już oszroniony. <laughs>
<laughs> Koniec. Było miło, pa!